Siema, widzę wszyscy się właśnie dzisiaj gramy sobie, że łowimy ryby na oceanie. Tak, łowimy ryby na oceanie. I ciekawe, co złowimy, bo to jest Malta, poziom drugi mam. To nie poziom drugi, tylko drugi level tego. To jest drugi ocean. To jest drugi ocean, jaki odblokowałem. Dobra, i co to jest? 42 kilo. To jest nawet prawdziwym życiu bym tego nie zrobił. Łatwo. No i słaba rybka. O cię panie. Ciekawe, ile waży. Naprawdę to jest tytan. Nawet jak tam pisało, titan. Titan? Siabadaba! Nie no, ona ma... Patrzcie, jaka fajna rybka. <laughs> Teraz większa rybka. To jest danger, what the... Nie! O, ile to waży kilogramów? Ile? Co to jest? Ile to waży kilogramów? Ile to w ogóle waży kilogramów? Co to jest? Ile to waży kilogramów? No ile to waży kilogramów? No kurde, co to? O. 203 kilogramy? Ile? Nie wiem. Dobra, chyba tu się nie nadaje łowić. Idziemy na najsłabsze i ciekawe, co tu złowimy. Co tu złowimy? What to? Co to jest? What is that? Coś chyba małego. Małe? Małe czy duże? What the hell? To jest takie małe, a ja nie wiedziałem, co to. A się napiję? Jednak nie napiję.
Co to jest? Naprawdę. Cieszycie się z tego, że załatwiłem wędkę? Nie chcę tego mieć, po prostu dlatego się cieszycie. No kolejne małe kupsko, ale dobra, wyciągnę. Tak dla żartów, ale jakoś spróbuję wyciągnąć. Ej, to nie jest małe. To jest duże czy małe? To jest małe czy duże? Duże, małe, małe, duże, duże, małe. A jednak małe kupsko. Naprawdę. No jak? Naprawdę, dlaczego takie małe? Dlaczego to się nadaje do sracza? O kurde, to specjal. Co to jest? Ile to waży? Ciekawe, jakie głupie to jest. Ile to ma IQ? Na pewno więcej niż ja. <laughs> Czyli 5, co? Dobra, co teraz będzie? Tego chyba nie wyciągnę. Wyciągnę to? This is so small. Ile to waży? 16 kilo. A macie. Jak nie zostawicie suba, to stanie się to. Tak właśnie dostaniecie od tej ryby. W ryja. Dobra. Wezmę ci na gita. Działa! To nie jest to specjalna ryba. Jest to ryba debila. Taka niezdrowiutka, tylko głupiutka. Ocie panie, co to jest piutka? Na haczyku mamy naprawdę malutką rybkę. No chyba naprawdę małą, czy dużą? Co to jest? Ile to waży? Jak ja to złowiłem? Gdzie ja to złowiłem? Co ja złowiłem? Chyba nic. Czy coś? Dobra, dobra. Teraz jest coś. Teraz jest coś. Czy nic? Ocie panie. Co to jest? Rekin. Rekin ocetatycty. Kurde. Dobra, mam to. Ile to waży? 80 tylko. Tylko 8. Uuu, poziom 18. To chyba źle. Czy dobrze?
Nadaje się to prosto do sraca. Proszę wysrać. Do sraca niech poleci XD. No nie. Co to za kupsko? Ja to prędzej wysram niż wyciągnę. Naprawdę. Chciałem. Czy nie chciałem? O kurde. Dobra. Wiedziałem. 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 Wiedziałem, ile to waży kilogramów. Ile to waży kilogramów. Ile to waży kilogramów. Ocie panie. Naprawdę tylko 160? Co? Jak? Jak ja to zrobiłem? Gdzie ja to zrobiłem? Co ja zrobiłem? Na co to zrobiłem? O Jezus Maria. To nawet nie jest specjalna. Nie chcę tego mieć. Mój ekwipunek jest pełen największych rybek. Nawet najmniejszych. Co? No nie! Naprawdę! Naprawdę. Ale naprawdę? Naprawdę? No nie. Naprawdę, naprawdę, jak to się dzieje? Czy to się naprawdę dzieje? Jak to się dzieje? Czy to się dzieje? Gdzie to się dzieje? Co tu się dzieje? Jak to się dzieje? Oh my god, jak to się dzieje? Jak to się stało? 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 No papa widzowie. Ej, ale naprawdę, krótki filmik. Papa.